Cieszę się, że pan premier Viktor Orban zwraca uwagę, proszę Państwa, na ruch dobrobytu i pokoju. Jeszcze nie dostrzega, może to jeszcze nie ten etap, wejdziemy w kampanię wyborczą, do której już się przygotowujemy, akcją zbierania podpisów, to może wtedy pan Viktor Orban też dostrzeże. Tutaj rosyjskie media publikują wypowiedź pana premiera Orbana. Pan Orban mówi, że nie ma w Europie pokoju i dobrobytu, że dostrzega brak. Proszę Państwa, no dlatego właśnie powstał ruch dobrobytu i pokoju. Mieliśmy podzielone zdania, czy najpierw pokoju, czy później dobrobytu i odwrotnie. No ale wyszedłby PID w skrócie, więc dlatego mamy DIP w skrócie. Ruch Dobrobytu i Pokoju, panie premierze, jest już w Polsce. Będziemy wspólnie działać w przyszłej koalicji na rzecz normalności w Europie.